Siemanko wszystkim, witajcie w podsumowaniu szóstego dnia C W L-ki w Clash of Clans za grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Także zaczniemy sobie standardowo od tego najgorszego C W L i chyba taki mały spoiler, to jest mój najgorszy dzień tutaj. Dlaczego? Złożyło się oczywiście na to kilka rzeczy. Przede wszystkim dlatego, że też krótko przed tym odcinkiem dopiero atakowałem. A nie ukrywam, że troszeczkę mało czasu dzisiaj miałem, więc to wszystko było tak pospinane, powiedzmy, na ostatni guzik. To jakby jedno. Dwa, wiadomo, przewaga T H przeciwnika. A trzy, też jakieś takie moje ogólne, powiedzmy, rozkojarzenie. W każdym razie, jeżeli chodzi o dół, no to tutaj standardowo na tych słabszych wioskach, gdzie mam przewagę T H, dwie gwiazdki zrobione, w zupełności wystarczy. Tylko w sumie ja dzisiaj widzę, zdążyłem zaatakować, bo mój znajomy jeszcze tego nie robił, no bo wiadomo, pewnie tam praca czy coś innego, więc zrobił to wieczorem z uwagi na przesunięcie czasowe wojny. Zresztą widzicie, ile teraz jest do zakończenia, a możecie sobie odwinąć te początkowe odcinki i wtedy zobaczyć, ile było. Mm, tutaj też dwie gwiazdeczki zrobione pomiędzy piętnastką a siedemnastką, tutaj to samo. Mm, no i tu najgorzej, bo nie ukrywam, liczyłem na dobry wynik mojej szesnastki, natomiast raz, że w sumie taka dziwna wioska, fajna nawet bym powiedział, nietuzinkowa, taki layout, którego bym na pierwszy rzut oka nie wymyślił, ani też nigdzie go nie spotkałem, ale nie ukrywam, że tutaj strasznie źle to obmyśliłem. Stwierdziłem, że sobie pójdę od górnego do prawego narożnika, a w sumie mogłem lecieć od dolnego do prawego, ta strona była o wiele bardziej wygodniejsza, nie wiem, mówię, kwestia jakiegoś rozkojarzenia, strasznie to źle poszło, wszystko poszło nie tak, ale na szczęście jakby jakoś nie jestem mocno tym niepocieszony, dlatego że i tak to C W L traktuję po prostu jako takie, powiedzmy, półśmietnikowe, zabawowe, więc nie ma tu dla mnie znaczenia wynik, ważne i tak, że jakiekolwiek medale zarobię, a swoje gwiazdki już zrobiłem i tak spadamy z ostatniego miejsca, więc czy ja bym tu zrobił trzy, dwie czy jedną. Nie ma to dla mnie znaczenia. Wiadomo, fajnie by było trzy, bo to by było kolejne pokazanie, że da się to spalić. I tak naprawdę pewnie bym to spalił, no mówię, gdyby nie fakt, że i tak poleciałem od złej strony i wszystko nie, nie poszło tak, jakbym chciał. Trudno się mówi. Tego C W L nie ma w sumie co więcej omawiać, no bo sami wiecie, że tu się wszystko powtarza od samego początku i tu nie ma szans na cokolwiek lepszego. Jeszcze tylko tabela do wglądu, tak jak mówiłem poprzednimi dniami. Ostatnie miejsce okupujemy. Więcej gwiazdek tu z tego nie będzie jakoś sensownie dużo. Może siódme miejsce, ale to jest i tak maks. Teraz zresztą gramy z klanem numer sześć, sami widzicie, jaką mają przewagę T H. No nie jesteśmy w stanie tu nic ugrać. Także nie ma co się w ogóle łudzić, że tutaj będzie jakiekolwiek zwycięstwo i cudowne utrzymanie.
Zresztą mówię, nawet nie to było tutaj celem. Celem było po prostu to, żeby te konta nie leżały jakoś odłogiem i sobie zarobiły medale, przynajmniej jeżeli chodzi o mojego znajomego, no bo moje konta są tu tylko na zasadzie zapchaj dziury i tylko dlatego, że mnie po prostu poprosił, a tak to pewnie bym się nawet nie zgodził na to i bym na tyle kont nie grał, bo nie ukrywam, że z tym czasem różnie u mnie bywa. Przechodzimy sobie do drugiego C W L w Akademii aktualnego klanu, gdzie się znajduje głównym kontem. Co my tutaj w ogóle mamy? Raz, że się coś tam pokończyło, to sobie zrobię tam już poza odcinkiem, nie ma to znaczenia. Jeżeli chodzi o wojnę, zaczął się już dzień siódmy. To nie jest istotne. Dzień szósty. Tutaj wygrana siedemdziesiąt osiem do trzydziestu czterech, chyba najlepszy wynik gwiazdkowy, jaki zrobiliśmy. No i nie ukrywam, tu mi się udało zrobić dwa razy trzy gwiazdki, czy nawet trzy razy, chyba nawet trzy. Tak, bo zdecydowanie tutaj atakowałem słabą wioskę z T H siedemnaście, taką T H czternaście łamane przez trzynaście, to sami widzicie. Tu wjeżdżamy jak w masło, nie ma w ogóle co tutaj nawet dyskutować. Przewaga T H zrobiła swoje, trzeba to po prostu było zrobić. Wiadomo, każde gwiazdki są na wagę złota, akurat w przypadku mm, tym bardziej jakichś gościnnych występów u kogoś. Więc to, czy mam łatwiej, czy nie, no okej, z jednej strony dla mnie spoko, więc nie biorę tego wyniku na zasadzie o wow, zrobiłem kurde tyle i tyle gwiazdek, no bo ten poziom przeciwników był po prostu dla mnie słaby, tak? Mając zaszowane konto, no tutaj był ten mój plus, no ale w drugą stronę sami widzicie, że też oddaję mnóstwo gwiazdek, więc powiedzmy, że wychodzę na zero, ale swoją robotę robię. Natomiast jeżeli chodzi o górę, no to tutaj też zdecydowanie dobrze mi poszło. Dwie osiemnastki spalone. Pierwsza taka powiedzmy pół osiemnastka, taka początkowa w sumie, no bo jednak nie jest jakaś mocna, aczkolwiek wszystkie takie najważniejsze rzeczy zostały tu postawione. To też już na dużym tylko przyspieszeniu pokażę, jak to wszystko tutaj ładnie poszło. Też bez większych problemów jakichś, no standardowo, wszystko tak naprawdę w kółko już się powtarza. Wiecie doskonale, jak to wychodziło w dniach poprzednich, czym atakowałem, jak atakowałem. Więc jeżeli wychodzą po prostu trzy gwiazdki, no to wszystko jest w jak należytym porządku, tak jak to powinno wyglądać od samego początku. Czyli forma jest, jest i tego się trzymamy. Przynajmniej nie mam obaw o to, że nie wiem, coś psuję, czy jestem w stanie popsuć klanu jaki, jakąś wojnę, czy nawet awans, tak? Tutaj aktualnie mamy już pewny awans, więc nie ma co się w ogóle stresować. Nawet jeżeli by mi nie wyszło w tym ostatnim dniu, no ale wiadomo, że i tak swoją robotę zrobię. Jeszcze ostatni atak dla mm, jakby obowiązku kronikarskiego, nazwijmy to tak, dla porządku dziennego, żeby nie było, żebyście też widzieli, jakie układy atakuje, jak te wioski się zachowują, czy faktycznie daje to wojsko radę w różnego rodzaju warunkach, tak? Zwłaszcza, że tak jak mówię, ok, używam potek, no ale dla mnie największą bolączką tutaj na tych moich zaszowanych kontach jest przede wszystkim equipment, który nie jest jakoś mocny. Zresztą sami sobie możecie zobaczyć, że to wszystko no nie jest jakieś super oszałamiające.
Więc można na spokojnie atakować mm, tak wysokie wioski, nawet z takim właśnie equipmentem, gdyby się ktoś mm, zastanawiał. No i przechodzimy do najważniejszej rzeczy, czyli do głównego C W L. E, Tutaj jak nam poszło, już pokazujemy. Siódma wojna też się zaczęła, szóstą wygraliśmy, to jest dla mnie najważniejsze. Wygraliśmy no, z bardzo dobrym wynikiem czterdzieści trzy do dwudziestu ośmiu. Mm, Z tym, że jeden atak na sto procent, co zresztą widzicie, tym moim teoretycznie słabszym kontem, chociaż też osiemnastką i to dosyć mocną. Tutaj dla przykładu też ten equipment nie jest całkiem wymaksowany, choć już jest lepiej niż na tych zraszowanych kontach. No ale to wiadomo, wszystko po prostu powoli, powoli, no bo to czas, a to są konta typu free to play, no to wiadomo, że nie ładując w nie hajsu, ten progres nie będzie jakoś super mocny, zwłaszcza że ja też nie gram ciągle wojen, wojny za wojną, nie danym kontem, więc to też się przekłada na to szybsze, czy w zasadzie wolniejsze w moim przypadku zdobywanie rud. No i tutaj mój time fail, mój pech dziewięćdziesiąt osiem procent. No nie wyszło, niestety tutaj też wojsko nie do końca dobrze mi poszło, jakbym chciał, aczkolwiek już bardziej się starałem wprowadzić do środka, żeby właśnie nie popełnić tego błędu z poprzedniego bodajże dnia, gdzie kompletnie zepsułem atak. No tu nie ukrywam, szanse były, może mogłem zaatakować z troszeczkę innej strony, stwierdziłem, że tak będzie dla mnie najlepiej, no i potem to się zemściło, bo jednak monolit, przede wszystkim ten monolit niewdzięczny tutaj zrobił olbrzymią robotę i mocno wykierował gościowi atak, więc no tu już jakby nie miałem z czym dyskutować, to co mogłem zrobić, to zrobiłem, ale i tak niestety nie dałem rady, więc siłą rzeczy nie pykło. Trochę szkoda, no ale mówię, no jak już poszło, że nie miałem maksa, to już widzę, poszło na całego, w każdym razie i tak udało się giga wynik zrobić. I tak mamy zapewniony awans, sami zresztą widzicie, zresztą teraz w ostatniej wojnie bijemy się właśnie z klanem numer dwa, więc tylko i wyłącznie ten awans potwierdzimy, bo tutaj też nic się nie może złego stać. A jeżeli chodzi o gwiazdki, no to wiadomo, mam ich trochę mniej niż max, no o dwie, z czego na drugim koncie tylko o jedną, więc i tak uważam, że nie jest najgorszy wynik. Jakąś tam część roboty tu zrobiłem i coś swojego dołożyłem. Na pewno bardziej pozytywne wrażenie niż negatywne. No ale zobaczymy, jak to dalej sobie wyjdzie właśnie jeszcze na tej ostatniej wojnie, ale to będziecie widzieć prawdopodobnie na streamie. Także tyle ode mnie, jeżeli chodzi o podsumowanie dnia C W L. Pewnie coś więcej postaram się powiedzieć w dniu jutrzejszym na zakończenie w ogóle całej serii, ale to podejrzewam będzie albo później, albo może się nawet przesunąć o jeszcze jeden dzień, bo nie ukrywam, chciałbym podsumowanie ostatniego dnia, jak i podsumowanie całej C W L-ki nagrać w momencie, kiedy wszystkie Trzy C W L-ki się zamkną, więc siłą rzeczy tamta ostatnia, ta niby najgorsza, która ma największe przesunięcie, no może powodować to, że ten odcinek może wyjść trochę, troszkę później, także tutaj proszę o cierpliwość. Także jeżeli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję. Przypominam jeszcze tylko, że cały czas trwa akcja zbierania pytań do Q and A, więc jeżeli ktoś ma ochotę mi zadać pytanie związane czy to ze mną jako twórcą, czy z tematem ogólnoklaszowym, no to śmiało zadawać te pytania w poście na kanale. Tam jest specjalny dedykowany do tego właśnie post w, kart-, na, w sekcji posty na jakby głównej stronie kanału lub na Discordzie jest dedykowany materiał, lub nawet na Instagramie pod postem właśnie, y, gdzie świętowaliśmy wbicie czterech tysięcy subów. Tam też jest możliwość zadawania mi pytań. Także czekam na wasze właśnie jakieś, nie wiem, opinie, pytania, komentarze, nawet do tego materiału, pod tym materiałem. Także zachęcam, jeżeli się podoba, oczywiście standardowo łapa w górę, jakiś tam komentarz, sub mile widziany, niech ten kanał rośnie. Fajnie, że udało nam się zrobić w tym roku właśnie ten próg czterech tysięcy. Może w przyszłym uda się wbić pięć. Zobaczymy. Tyle ode mnie, miłego dnia życzę. Dzięki wielkie jeszcze raz, że jesteście. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i na razie.